trzysta dziesięć, trzysta, patrz! trzysta piętnaście, trzysta dwadzieścia! Jest! Było trzysta, duż go! <laughs> No, siemanko, uszanowanko! Z tej strony Dami and welcome back to Fix It Up! Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj po raz kolejny do Roblox Fix It Up. Na samym początku chciałbym podziękować twórcom Roblox Fix It Up oraz Kabus za to, że się do mnie odezwał, ponieważ jestem menadżerem od content creatorów i napisał do mnie: Junior! Chcesz content creatora? Junior! No mówię, okej, no spoko ty. I na samym wstępie chciałbym wam pokazać, ponieważ jest nowy garaż za tysiąc bobuksów. Ja mam taki, ja miałem wcześniej taki inny garaż, nie? On był gdzieś, on był gdzieś tam daleko, nie? Tam był, za, za stacją B P. Ale moi drodzy, tutaj się pojawił nowy garaż za tysiąc bobuksów. On wygląda normalnie, nie? No zobacz ty. On normalnie wygląda, ty. Ale jak wejdziesz do niego, stary, patrz to. Wiesz, ile tu jest miejsc? Patrz, tu jest normalnie showroom, ty. To jest niemożliwe. Patrz, jaki showroom. Moje becie ładnie ustawione, Mercedes, Volkswagen, później tutaj mamy Lexusa, później mamy tego, B M W, no patrz, jak to wygląda, jak to jest ładnie poukładane, to jest niemożliwe, ty. I normalnie bierzesz auto stare i wyjeżdżasz, nie? Patrz te pachołki tutaj, fajnie porobione, nie? Masakra. No i tak to, moi drodzy, wygląda. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia. Na czterdzieści miejsc tu jest, ty, patrz. Masakra, nie? Oj, mamy takiego Golfixa też. Ja go ostatnio robiłem, ale moi drodzy, my musimy, bo generalnie ja nagrywałem bardzo w przód, chyba miesiąc w przód i tutaj się bardzo, ale to bardzo dużo zmieniło w tej gierce. Dlatego też, moi drodzy, ja bym chciał wam e, pokazać, co się tutaj w ogóle generalnie zmieniło, ponieważ mamy też jeszcze jakieś transmission, skrzynie biegów się dodały, jakieś drag race'y i tak dalej, i tak dalej. No mnie tutaj długo nie było, dlatego no chciałem wam pokazać i podziękować e, ten nowy garaż i ja muszę zobaczyć, co tutaj się na mapie zmieniło. Mamy tutaj chyba kontrakty, nie? Z tego, co mi się wydaje. Patrz, tutaj, nie? Tu są chyba kontrakty. Następnie patrz, tutaj, tutaj chyba niczego nie ma. Tu się oczywiście sell cars. Tutaj mamy job Rodexa. Później tu jak sobie pojedziemy, to coś się tutaj zmieniło, nie? Mamy auto custom, Dyno Tune i to by było chyba na tyle. Są też w ogóle gdzieś jeszcze jakieś drag race'y, nie? Ale dla mnie najważniejsze jest, w ogóle Sweepy tutaj pisze. Siema, Sweepy. Oho, B M W M trzy się zrespiło. Ale wiesz co ja ci chciałem pokazać? No ja bym ci chciał pokazać te kontrakty, jak się teraz robi, bo dużo osób się pyta. Ja sam już nawet nie wiem, jak się te kontra- kontrakty robi, ale te kontrakty są chyba gdzieś tutaj, nie? Jeszcze w ogóle jakieś transmission się też zmienia. Co my tutaj mamy ciekawego? Patrz, tutaj coś jest, nie? Patrz. dwa zero inline cztery petrol mamy, jeden dziewięć diesel to już było, to było, to było. Później tutaj mamy trzy zero diesel, jeden trzy rod petrol nowe, V TEC V osiem cztery zero, gearboxes, patrz, widzisz? Ale co mi to da? Do you want to buy a transmission six speed manual for tysiące pięćset. Później tutaj mamy za dwa i pół, czyli pięciostopniowa manualna, tu jest sześciostopniowa manualna, tutaj mamy automaty na dole chyba, nie? Traction Control to jest chyba, nie? eight speed Traction Control za dziesięć koła. Następnie tutaj na dole też coś mamy. eight speed D C T i mamy też D C T. Może źle mówię, ale ona jest spoko, nie dodali tego dosyć dużo. Dobra, tutaj mamy tuningi, to to już jest to, co mieliśmy i gdzieś tutaj są kontrakty, nie? Sell contracts, patrz, tutaj masz, nie? Do you want to buy contracts for dwadzieścia pięć tysięcy, czyli kontrakty wróciły. Mamy też jeden zero, mamy też generiki, fluidy, tutaj mamy i tak dalej, i tak dalej. Ale my, moi drodzy, zobaczymy, o co w tym chodzi, nie? Weźmy sobie może taką sześć, nie no, weźmiemy może tą. Patrz, confirm, ja sobie to wezmę, to kosztuje chyba około dziesięć tysięcy i co my tutaj mamy? Store part, tutaj mamy w ogóle V osiem i tak dalej, i tak dalej. No dobra, ale powiedz mi, powiedz mi teraz, jak się wymienia skrzynię w tym aucie? Patrz, ziomek też ma, nie? Oh my god! Ej, ja chcę tą becie, nie? Ja chcę tą becie, stary, patrz to. Ja nie mogę, ja naprawdę bym chciał mieć tą M sześć, nie? Ale to wiesz co, ja napiszę do ziomka, mojego teraz najlepszego na świecie i może być tak, że ja po prostu ten samochód dostanę, nie? Dobra, patrzcie, tu jest dosyć dużo osób. Multipla jest? Nie gadaj, że multiple dodali, ty! Ja, jak on ją stuningował, ty, patrz! Jak on ją stuningował! Ja nie mogę, ty! Mega, mega, mega! Ja też sobie chcę kupić taką multiplę. Taka multipla będzie spoko, nie? B M W M trzy, już tutaj w ogóle nikt B M W nie kupuje. Mamy Seata Leona. Ej, fajnie sobie taką multiplę zrobić, nie? Mamy też tutaj Passaciora, mamy Peugeota. Później mamy, czekajcie, bo tutaj ludzie do mnie piszą. Mamy też yy, Volkswagena. Później tutaj mamy też taką becię, ale ona już jest kupiona. Mamy Leona, tutaj Leonisław stoi, no i tyle, nie? Dobra, wiecie co? My sobie poczekamy, może zobaczymy, co my tutaj za chwileczkę dostaniemy, bo taka multipla byłaby spoko, nie? Ja wiem, że ja mogę do niego napisać, ale dla mnie to jest też spoko, że ja na przykład sobie tutaj czekam i zdobywamy te samochodziksy, nie? Aha, i pójdziemy jeszcze otworzyć garaż, bo ja to dalej będę robił, nie? Nie wiem, czy mam bobuksy, ale dalej będę twórców wspierał i dalej będę... Golf M K pięć się zrespił, ale to my już takiego Golfixa chyba mamy, nie? Tu jest Passacior, tu się coś zrespiło, nie? Tu jest Peugeotix, siedem procent szansy, no ma mamy już coś, coś takiego, nie? No ja, ja już się pomalutku muszę pozbywać moich samochodziksów. O, tam się coś zrespiło. B M W M K trzy, Opel As, Corsa się zrespiła. Ej, daj mi tą multiple, stary, ja chcę taką multiple, nie? To jest niemożliwe, ty, jaka fajna multipla. Normalnie multiplozaur, ty. Co się tutaj zrespiło? Kaptur, dobra, sramy tego kaptura. Idziemy, moi drodzy, wspierać twórców, może coś się fajnego wylosuje u mnie w garażu i zobaczymy, co my możemy robić teraz tutaj z tym, jak to się mówi, co my możemy tutaj robić z, no z tymi gearboxami, nie? No te gearboxy się, nie wiem, czy mogę tutaj wymieniać, chyba nie, bo to jest taki samochód kupiony za robuxy. Dobra, jesteśmy, staniemy sobie tutaj fajnie, pięknie, szkoda, że tutaj kierunkowskazów nie ma, bardzo bym chciał, żeby w tej gierce kierunkowskazy były. Nie ma żadnej limitki na razie, ale no dobra, ja podchodzę, moi drodzy, mamy, mamy bobuksy? Nie mam bobuksów! Dobra, kupuję bobuksy, czekaj, buy Robux. Ile se kupimy? Ile se kupimy? Dwa koła se kupimy! Ja, ja, dwa koła se kupimy. Dobra, jest spoko. Dobra, sukces, dwa tysiące bobuksów jest i wszystko. I od razu kupujemy garażek. No i co mamy ciekawego? sześćdziesiąt pięć koła. Dobra, wiesz co, otworzę jeszcze jeden garaż. Bo mamy trochę tych bobuksów, nie? Co my tutaj fajnego dostaniemy? Patrz, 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 patrz.
<laughs> Dobra, już nie otwieram. Już nie otwieram. Już nie otwieram. <laughs> Jeszcze jeden otworzę, co by mnie długo nie było. dwadzieścia sześć koła? No oczywiście. Jeszcze ostatni garaż otwieram, dobra? Ostatni. Niech będzie, że ostatni garaż otwieram, stary. Patrz. Nie no, na serio, Passat! Kurde no! M osiem ktoś sprzedaje za sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Drogo, drogo, bardzo drogo, nie? Dobra, już nie otwieram, nie, nie otwieram tych garaży. Nie, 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 wracamy. Wiecie, gdzie idziemy? Respawn, idziemy do naszego garażu. Junior, czy mogę mieć <laughs> M pięć, M pięć E trzydzieści dziewięć się teraz piła. Czekajcie, co sobie wyciągniemy? Wyciągniemy sobie może A siedem, co? Dawaj, A siedem wyciągniemy i zobaczymy, czy my możemy tutaj wymienić tą skrzynię biegów, nie? Kurde, ta A siedem jest tak spoko, nie? Dobra, jestem u mechanika, bo ziomek tutaj chciał fotkę, nie? Siema, ziom. Elo, elo, no way, patrz jaka R S siedem P K przyjechała, siema, siema, siema. Yo, man, czemu tutaj, it's really you, yes, ale czemu tutaj wszyscy piszą teraz po angielsku? Ja nie mam żadnego pojęcia, o co chodzi, nie? <laughs> Mini Ninja, Mini Ninja Broski też się pojawił, wygląda jak juniorski, nie? No way, man! Ej, mam nowe światło w ogóle, się świeci na biało, chyba spoko tu jest, nie? Patrz. No, podoba mi się, może być. Dobra, wiecie co, be... Yes, yes, take a screenshot. Ale czemu, czemu tutaj wszyscy teraz po angielsku piszą? Tutaj się znowu chyba coś zmieniło. Dobra, wiecie co my musimy teraz zrobić? Po pierwsze ja mu... Korweta? Korweta? Ale korweciozaur. Dobra, wiesz co, bo ja chcę zmienić teraz tutaj ten, nie? Rób tam tego screenshota. Okej, ja teraz, wiesz co? Ja teraz sobie podjadę tutaj. Czekaj, no way. Ale nie no, czekaj, no co jest? Co jest? Ja chcę skrzynię wymienić. Jak tutaj się robi skrzynię? Jak tu się robi teraz skrzynię, co? Mamy tak, patrz, to mamy wszystko, nie? I, ale jak się tą skrzynię wymienia, stary? Patrz. eight speed transmission, to jest chyba automat, mi się wydaje, nie? Widzę, że ziomek dźwiga. To najprawdopodobniej będziemy mogli sobie tutaj też od, no, od, czy nie trzeba, ym, od, skrzynię wymienić, nie? Od przodu. Can you give me to car? No jak ci mam dać car? No nie. Fajna Audi, no ja wiem, ja wiem, ty, ale czekajcie, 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 bo tu już, już weźcie no tego Passata, bo ja sobie chcę, stary, wymienić tą skrzynię, nie? Jak się wymienia skrzynię? Czekaj, tutaj ziomek już opuszcza, nie? To ja sobie chyba też, czekaj. Tu za chwilę wjadę na jego miejsce, co? Bo dla mnie to jest, to jest perełka, to Audi to dla mnie to jest perełka, nie? Czekaj, zdejmij cały silnik i tam masz! Nie no, na serio? Czekaj. Tu pod... A może... Ale to nie lepiej od spodu to zrobić? No jak to? To jest bez sensu chyba, nie? Przecież to się powinno chyba od spodu robić, nie? Ty... Jest czy nie ma? Ja jest! Patrz tu! Ale to... Czekaj, co się stało? Ale to serio trzeba wyciągać cały silnik? Nie no, przecież to jest bez sensu, żeby silnik wymieniać, nie? Patrz. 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 Tu. Ja jest! Patrz! I co ja teraz tutaj mam? A to jest ta sama! eight speed transmission, patrz, widziałeś, że ja kupiłem to naj, najlepszą, nie? No albo od spodu, ty, albo od spodu też macie, halo! Słychać mnie czy nie? Ty zaś mnie nie słychać, nie? W tym Robloxie. Roblox, halo! Halo, słychać mnie? Ja, teraz mnie słychać, nie? No, Iwan, słyszysz mnie? Słyszysz mnie? Patrz, bo tutaj możesz sobie normalnie też skrzynię wyciągnąć tutaj, nie? Od spodu, patrz. Inventory, take out i patrz, i normalnie, nie? Bierzesz to.
Install part. No i to ona jest gdzieś tutaj pod spodem. Ale spoko, nie? Spoko, tylko najgorsze jest to, czy też najlepsze, że ta Audica to ona już ma w ogóle, wiesz co, ona już tutaj miała od razu najlepszą tą skrzynię wsadzoną. Ja sobie chyba będę musiał, ja muszę sobie zobaczyć jakieś samochody, które mają V osiem pod spodem, ale one kiepsko jeżdżą. One kiepsko jeżdżą, nie? Co tutaj za ziomek przyjechał? Fajna R S trzy, ty, no nie mogę, jeszcze złote felgi, no to jest marzenie, ej. Jest w ogóle V osiem cztery dwa. Ja bym musiał tutaj inny silnik wsadzić. Timmy, słyszę, słyszę cię, Timmy, słyszę cię.
Deutsch, German.
Co? Co ty chcesz?
I speak German, not Russisch, Russian.
Co? I, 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 I do not speak Russian, I speak Polish and German also. Ich rede kein, kein Pol äh, Russisch, ich rede Polnisch, Mann. Ja, Pol Polnisch, Deutsch, Englisch, Japanisch und was willst du noch reden? Ich kann mit dir auch Japanisch sprechen, wenn du willst. Kyo wa itenki desu ne. Omae wa mou shindeiru.
<laughs>
Dobra, czekajcie, ziomy, ty. Słyszysz mnie, Elliot? Iwan? Słyszycie mnie? Halo. Dobra, wiecie co, ziomy, patrzcie. Ja zrobię tak, nie? Ja słyszę, to dobrze, że mnie słyszysz. Tutaj, bo ja, ja muszę, czekaj, bo ja muszę, czekajcie, czekajcie, ja sobie muszę wziąć inne auto, ja muszę sobie wymienić tą skrzynię, ja muszę zobaczyć, na jakiej zasadzie to działa, nie? I teraz tak, patrzcie, pójdziemy sobie do garaż, garażeksu naszego. Kurde, jak ja uwielbiam grać w Fix It Up, to jest taka fajna gierka. Nie wiem, czy do tej beci wsadzać, to, to by w ogóle nie pasowało, ale wydaje mi się, że wtedy ta becia będzie teoretycznie i też praktycznie szybciej jechała. A może jakby do R S sześć na bank tam też będzie wsadzona ta najlepsza skrzynia, skrzynia, bo nie wierzę, że nie. I no dobra, no dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Weźmiemy tą R S sześć i zobaczymy, co tu jest w ogóle pod spodem, nie? Tylko że tu już ktoś pewnie, patrz, no tu już... Jest, jest, nie no, mamy, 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 mamy. Patrz, mamy, dobra, jestem, patrz. Dobra, i teraz tak, pa. Lecimy. Zobaczymy, co tu jest pod spodem. Dobra, czy ja tutaj mogę skrzynię wymienić? Patrz. Nie, tu nie ma, patrz. Tu się nie da wymieniać skrzyni, widzisz? W tym aucie. Chyba że muszę silnik otworzyć, znaczy maskę, patrz, cyk. I teraz może będzie, nie? Patrz. Ja jest, patrz! I co tu jest za, za skrzynia wsadzona? Store part. eight speed D C T tu jest wsadzona. No ale to ta D C T jest chyba tańsza, nie? Ta D C T jest tańsza niżeli ta T C. Więc teoretycznie, jak ja bym wsadził teraz T C, to być może teraz ta R S sześć by nam szybciej poleciała? Warto wymienić? Ja nie wiem, bo no, co najdroższe to chyba najlepsze, nie? Tak się niby mówi. No nie zawsze, ale... Ale no w gierce tak chyba też powinno być, nie? Że zobacz, patrz. Ja sobie podejdę tu i mamy tak. Tu jest ta manualna za pięć koła i ona jest tak jakby... Dobra będzie do beci, żeby wiesz, jak driftem chodzić, nie? I masz tak, D C T siedem speed, a my mamy eight speed, eight speed. Jest tak, D C T za osiem siedemset, później mamy D C T za dziewięć dziewięćset. Nie, D C T jest najlepsza, patrz, widzisz? T C jest najlepsza. Nie, D C... Ja już nie wiem, stary, to jest... Mi się myli, nie? Czyli D C T jest najlepsza, dobra, D C T, czyli teoretycznie byśmy musieli wszędzie wsadzać D C T do tego auta naszego, nie? Patrz, a co się stanie, jak ja nie mam skrzyni, nie? Ja nie mam skrzyni, stary, i zobaczymy, co się stanie. Patrz, jestem, nie? Nie mam skrzyni wsadzonej, czy to auto odpali? Patrz.
Czy... Nie, nie ma, patrz! Auto działa, ale skrzyni nie ma, nie umie jechać, ani do przodu, ani do tyłu. Ale spoko, ty. Czaisz to? Dobra, opuścimy to i teraz tak, jaka ta D C T jest najlepsza, nie? D C T, dobra, take out, wsadzamy, dobra. Jaka jest różnica między D C T a C T? Ty, może sprawdzimy to na tym aucie, czekaj. Dobra, sprawdzimy, jedziemy na D C T, a później na T C C. Dawaj, przejedziemy się R S sześć, jedziesz ze mną, chodź. Jedziesz. Dawajcie, R S sześć sobie pojedziemy, chodźcie. Dawajcie, let's go. Let's go. I z tego, co mi się wydaje, my tym autem na spokojnie polecimy trzysta na godzinę, wiecie o tym. Mamy już... O, ona szybko ciśnie, nie? Ej, ja, ja palę sto litrów pali mi to auto. dwieście dwadzieścia już mamy. Patrz. No pierdzi strasznie, nie? Fajnie pierdzi. dwieście pięćdziesiąt. Tak, będziecie na wideo, będziecie dzisiaj. Dzisiaj wleci odcinek. Czekaj, bo tutaj muszę trochę zwolnić. Eee, sto siedemdziesiąt jest spoko, policja, policaj. Czemu ja tak bokiem wchodzę tym autem, ty? Pa. Pa, dem, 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 dem. Ale to pierdzi. Ale ja w ogóle nie mam benzyny już tutaj, ty. Ja muszę zatankować. dwieście pięćdziesiąt. dwieście osiemdziesiąt. dwieście dziewięćdziesiąt. trzysta! Ała. Ała! <laughs> No nie, no masakra, ej. Duś go! No duś go, duś, jak to pierdzi. Bam, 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 bam. Bam, bam. Bam, bam. To tak strzela, nie? Masakrycznie. Dobra, wiecie co? Wrócimy sobie teraz, ja was zawiozę. Wrócimy sobie na, na spokojnie. Ja nie mogę. Wrócimy sobie i zamontujemy teraz tą inną skrzynię, tańszą o pięćset dolców. Dam, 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 dam. Jak to pierdzi, to jest niemożliwe, ej. dwieście pięćdziesiąt na godzinę, patrz co tu się dzieje teraz, nie? dwieście pięćdziesiąt na godzinę. Ja w Beci zamontowałem z bie- ośmioma biegami i nie da się jeździć. Czemu? Czemu się nie da jeździć? Tak szybko jedzie, czy to się stało? Ty, bo my już tutaj mamy trzysta, patrz, trzysta na godzinę, trzysta dziesięć, trzysta, patrz! trzysta piętnaście, trzysta dwadzieścia! Jest! Było trzysta, duś go! <laughs> Ja nie mogę, co się stało teraz, ty? Duś go! Ja nie mogę. Dobra, to wiecie co, ja może nie będę teraz testował tej skrzyni versus ta inna taka tam T C T, czy D C, czy C T C, tylko ja sobie, tylko ja sobie wrócę do mnie do garażu. Ja już nie mam paliwa, ty. Ej, ja nie mam paliwa! Pozdrawiam Janka i Kornela ze Slączna, pozdro. Ej, bo ja paliwa nie mam! Ja jadę trzysta na godzinę, a paliwa nie mam! No i koniec. No i wszystko. No i wszystko. No co? We've detected our language community standards. You may access to... You may lose access to chat with voice after multiple violations. Ty, co oni są nienormalni? Przecież ja normalnie po polsku gadam, ty. Muszę voice chata wyłączyć, stary. Masakra, ty. Ten Roblox jest katastrofa. Dobra, pojedziemy sobie zatankować, moi drodzy. No może, no, może za dużo, no. Dobra, i patrz teraz, nie?
Na fulla. trzydzieści jeden dolców, pay. Dobra, jestem. Zatankowany na fulla i teraz tak, jedzie, jedziemy, ziomy, ja jadę, ziomy, ja jadę teraz po jakąś audicję starszą albo coś takiego i zamontujemy tam tą skrzynię D C T. Albo do tego, do Beci, o, do Beci może. Czekajcie, bo tu jest mój garaż, nie? Tutaj, ja bym was wpuścił do niego, ale ja nie wiem, czy wy możecie tutaj wejść. Dobra, i teraz tak, co wyciągniemy, stary? Co wyciągniemy? Becie wyciągniemy chyba, Becie, Becie. Tą Becie starszą wyciągniemy. Albo tamtą, nie, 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 wyciągniemy tą, tą, tą wyciągniemy. Dobra, jestem, no jestem, dawajcie, dawajcie, wbijamy. Ja tutaj zamontuję tą lepszą... Możesz wejść czy nie? To jest grane. Ja tutaj zamontuję tą lepszą skrzynię, stary. Ja muszę generalnie zobaczyć, jaka tu jest skrzynia wsadzona, ale wydaje mi się, że jak tutaj może są silniki cztery zero, no to one tutaj już od razu lepsze będą. Jaki ja tam mam silnik? cztery dwa chyba, nie? Jaki tu jest silnik? cztery dwa, no, V osiem cztery dwa. Dobra, co tu jest za skrzynia? Patrz, tu jest skrzynia, nie? Patrz, to jest... Co to jest? Store part, czekaj. Co my tu mieliśmy wsadzone? siedem speed D C T. A ja muszę wsadzić D C T, ale osiem speed. To czekaj, idę ją kupić. Albo nie, no dobra, już wsadzimy tą, nie? Tą tutaj wsadzimy. T C. Take out. Install, dobra i opuszczamy. <laughs> Ziomek już siedzi w środku. Czekaj. Cyk. No i co teraz? Bo teraz teoretycznie mam, mam lepszą skrzynię wsadzoną. Ośmio, ośmiostopniową, a nie siedmiu. Suniemy na Bydgoszcz, no jak ty? Ej, nie. Co się stało? Ty, zepsuło się. Halo. No bo coś tam pisaliście, że ona w losowym momencie się auto zatrzymuje czy coś, nie? Patrz, trzy, cztery, piątka, patrz, sześć. No i a co, co jest? No halo! No co jest? No przecież tutaj miała być osiem biegów, a nie sześć. To po co mi są te skrzynie potrzebne, ty? Co jest grane? Ja nie mogę, to no patrz, co się dzieje, ty, ty. O nie, no nie da się, patrz, nie da się jechać, zbugowało się. Patrz. Auto samo hamuje, tak jakby skrzynia była zepsuta, nie? Patrz. Patrz. No nie! No nie, no co jest? Kurde, no nie gadaj, że mi się becia zepsuła. Ja nie mogę i na posto... No nie, no becia padła. Czaisz to? Nie działa, ty wsadziłem tutaj teraz tą skrzynię jakąś inną, ośmiobiegową i nie dość, że, że ja nie umiem wrzucić nawet siódmego biegu, to nagle i się kończy, nie? Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Jeżeli chcecie więcej Roblox Fix It Up, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Na razie, dzięki, cześć!